Witam, moi drodzy, bardzo serdecznie. Wróżka Fortuna kłania się. Dzisiaj czytanie ogólne, karty Lenormand i za chwileczkę zaczynamy. Dawno nie było, także jest potrzeba. Na pewno tutaj się nagromadziło wiele szczegółów i warto wspomnieć. Pamiętajmy, moi drodzy, że może rezonować z każdym, ale też nie musi, to jest normalne. Także zaczynamy. Jeśli pierwszy raz ktoś trafił na ten kanał, no to tutaj na pewno odnajdzie się chociaż w części, ale tak jak mówię, nie musi to całe czytanie oczywiście od razu ta moja energetyka z Wami, moi drodzy, pasować. Jeśli jesteście nowi, no to wymaga też czasu. Dobrze. Pierwsza karta, która się pokazała, karta zmiany, ale idźmy dalej. Dobre karty, moi drodzy, jak na razie idą zmiany, które dużo wniosą w uczuciach i też rozwiązania waszych problemów. Idzie spełnienie marzeń do Was. Już jest na wylocie. Ale zobaczmy dalej. Co mamy najpierw na spodzie czytania, moi kochani? Tutaj myślę, że widać wszystko. Na spodzie czytania, moi drodzy, już za Wami tutaj widać, że są sprawy trudne, pozałatwiane. Odchodzą jakieś problemy i już to widać, odchodzą problemy, odchodzą wydatki. Macie tutaj, moi drodzy, koło siebie wierną osobę, jakiegoś przyjaciela, przyjaciółkę, ale też macie, kochani, czas na radość i idą do Was dobre wiadomości finansowe. Także najgorsze problemy za Wami z tego czytania. Bo tutaj idą zmiany, moi drodzy, w życiu towarzyskim, w życiu uczuciowym, zdrowotnym też. Jeśli ktoś miał problem w zdrowiu, to widać, że będzie się uzdrawiał, albo już będzie się sam uzdrawiał, albo też już będzie to samopoczucie, leki może zadziałają u niektórych, otrzymacie jakąś dobry antybiotyk, dobry, jeśli ktoś przewlekle choruje, oczywiście też zmiana lekarstwa, zmiana tutaj, moi drodzy, w zdrowiu.
Też pamiętajcie o tym, że to jest czas taki, który daje Wam wszechświat, los, nagradza Was. Też ten los daje Wam wybór w najbliższej przyszłości. Tutaj oczywiście w tych uczuciach, jeszcze dokończę, jest duża zmiana, jest duże wyjaśnienie, jest spełnienie marzeń, jest poprawa relacji, ale tak jak mówię, los daje Wam szansę. Jest tutaj, moi drodzy, bardzo duża szansa na to, że jeśli szukacie pracy na przykład, to tą pracę znajdziecie w bardzo dobrym miejscu, że tak powiem, w intratnej firmie. Tylko to jest do 5 do 6 tygodni. Tu są sprawy, które się unormują. Los daje Wam wybór. Możliwe, że właśnie propozycje, które otrzymacie w sprawach pracy, przyniesie Wam to stabilizację, przyniesie Wam to dużo radości. Także może będzie jeszcze potrzebne jakieś krótkie szkolenie, moi drodzy. Także Wszechświat szykuje Wam bardzo dobrą niespodziankę. Też jeśli jesteście w trakcie jakiejś sprawy urzędowej, to wkrótce, moi drodzy, otrzymacie, to jest na teraźniejszości już, to jest do kilku tygodni, otrzymacie bardzo dobrą jakąś sprawę wyjaśniającą, jakiś rezultat, czekacie na jakieś pismo, czekacie na jakieś wyjaśnienie, to tutaj wszystko się ładnie wyjaśni i będziecie mieć dużo zadowolenia i satysfakcji. To jest trwały sukces. Możliwe, że czekacie na odbiór jakichś dokumentów, odbiór domu, jakieś sprawy notarialne, jakieś sprawy związane z instytucjami finansowymi. Może dostaniecie udzielony jakiś kredyt, pożyczkę, może też, chociaż w tych czasach to też nie jest dobre, ale jeśli ktoś się stara, to oczywiście jak najbardziej może uzyskać takie informacje pozytywne, które dadzą Wam radość. Niektóre osoby będą planować do 5 tygodni wyjazd w jakieś piękne miejsca, w ciepłe miejsca, ciepłe kraje. Tutaj jest planowanie również urlopu.
Moi drodzy, zdrowie się polepsza, sytuacja finansowa się klaruje, bo jest możliwość właśnie na zmianę pracy, ale też pamiętajcie o tym, żeby tutaj jest potrzeba, moi drodzy, mądrości, potrzeba wiedzy, potrzeba szkoleń. Także ja myślę, że wiele osób pomyśli może nad jakimś kursem nawet weekendowym. Będziecie robić coś, będziecie się szkolić w jakimś zakresie, coś, co kochacie, coś, co lubicie robić. Tutaj oczywiście jest troszeczkę może stresu związanego z tym, ale żeby mieć piękne efekty, trzeba włożyć troszkę wysiłku. Pamiętajcie o tym, ale to tak tylko mówię, moi drodzy, na marginesie. Tutaj, kochani, powiem szczerze, że szykuje się, moi drodzy, jakaś tutaj informacja koło Was, koło Waszego domu, dziwna, niebezpieczna. Może ktoś będzie chciał Was oszukać. Uważajcie w swoim domu do najbliższych tak 2 tygodni, bo możliwe, że ktoś będzie chciał Was oszukać, będzie chciał Was tutaj na coś naciągnąć i to bezpośrednio w Waszym domu. Też uważajcie na zdrowie do 2 tygodni, bo może być jakieś przeziębienie. Też uważamy na sprzeczki, kłótnie, bo tutaj jest dwulicowa osoba koło domu. Tu możliwe, że ktoś będzie próbował Was właśnie oszukać, zmanipulować, także trzeba uważać na pewno. Ja powiem szczerze, jeśli macie jakiś problem, moi drodzy, tu są zakamuflowane sprawy. Trzeba rozmawiać, tak? Trzeba rozmawiać. Jeśli ktoś da Wam jakąś propozycję w Waszym domu, to też przyjrzyjcie się bliżej. Jakaś propozycja, no nie wiem, czegokolwiek, ktoś przyjdzie z jakąś ofertą do Was, bezpośrednio do mieszkania, do domu, to oczywiście bądźcie podejrzliwi i nie ufajcie zbytnio. No dobrze, to tak wychodzi tutaj. Trzeba mieć oczy otwarte w tych czasach, bo tutaj chodzą różni domokrążcy. Też ciągle jest zmiana tych, moi drodzy, mediów.
A to prąd, a to gaz, to na takie rzeczy też musicie uważać, bo ktoś da Wam jakąś propozycję, a może być po prostu gorsza, tak? W Irlandii na przykład tak jest, że chodzą domokrążcy i ciągle proponują zmianę dostawcy prądu, dostawcy gazu, dostawcy internetu i trzeba po prostu tutaj naprawdę mieć oczy szeroko otwarte, żeby no, nie zrobić sobie krzywdy, żeby nie zmienić sobie na gorsze po prostu warunki. No dobrze, zobaczcie, tutaj wyszła karta w wyjaśnieniu, karta oszustwa jakiegoś. Tutaj uważajcie, bo mogą być jakieś nowe problemy, niejasne problemy związane z waszymi dziećmi, moi drodzy, albo też nowe problemy. Także tak jak mówię, tutaj koło domu szczególnie trzeba uważać. Może być też jakaś nieszczera wiadomość od kobiety do 2 tygodni. No, trzeba zwrócić uwagę. Dalej, moi drodzy, nie obawiajcie się zbytnio przyszłości, bo są tutaj dobre wiadomości, dobre podpowiedzi. Otrzymacie jakąś bardzo dobrą wiadomość do miesiąca czasu, wyjaśnienie, tak jak tam właśnie wychodziło, wyjaśnienie w sprawach ważnych z wysoką instytucją. Otrzymacie, moi drodzy, taką radość. Wyjaśnienie, jeśli były jakieś trudne sprawy, tak jak mówiłam, czy urzędowe, czy sądowe, czy jakiekolwiek, tak, notarialne z adwokatem, to tu wszystko przyjdzie do Was bardzo prawidłowo, wyjaśni się wszystko, będziecie mieć powodzenie i radość. I jeszcze jedna, moi drodzy, karta, znaczy się raczej 3 karty wyjaśniające. Tutaj też trzeba przyjrzeć się bliżej, moi drodzy, przyszłości. Rozmawiać w swoim domu o przyszłości i zrobić jakiś plan działania. Ustalić jakieś plany na przyszłość. I to dotyczy waszego domu, moi drodzy. Wszystko będzie dobrze, tylko nie działajcie bez planu. Tutaj trzeba naprawdę przyglądać się w życiu takim detalom, ja bym powiedziała.
I uważać, moi drodzy, też na przyszłość, jak będziecie planować, bo będziecie planować jakąś podróż i pewne sprawy trzeba też omawiać. I jeśli będziecie wybierać sobie jakiś urlop do miesiąca czasu, uważajcie na jakieś szczegóły, bo będą bardzo ważne, żeby jakieś biuro podróży, coś, jakaś instytucja, która organizuje może też i przeloty, czy jakieś no, terminy, żeby ktoś Was tutaj, moi drodzy, nie oszukał. Także uważajcie na to. Trzeba się bliżej przyjrzeć szczegółom przy wybieraniu, moi drodzy, podróży, przy wybieraniu urlopu. Tu są takie wiadomości, bo jest coś nieszczerego. Także żebyście za coś nie przepłacili, na przykład też podwójnie. No dobrze, to są takie moje, moi drodzy, tutaj prognozy. Ja dziękuję za uwagę. To wszystko. Do usłyszenia, kochani, w kolejnych filmikach.